Czy ty jesteś przed pokazem, czy już oglądałaś?
A przed, jeszcze nie oglądałam i muszę powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowana, ponieważ oglądałam pierwszą część i nie mogłam się doczekać drugiej. W końcu dzisiaj jest premiera i tak się już nie mogę doczekać i tak tylko czekam na to, żeby to oglądać. <laughs>
A oglądałaś jakieś przebitki, jakiś zwiastun tego filmu?
Właśnie oglądałam, chyba trailer był na YouTubie, tak nie wiem, czy to był dobry trailer, bo ja tylko tak wpisałam Trolle 2, ale chyba oglądałam. No coś tam się dzieje w tych Trollach 2, ale nie jestem pewna, bo tam nie pokazano po prostu wszystkiego, całego filmu, więc dzisiaj będę mogła zobaczyć, jak to no po prostu było zrobione, jaki jest pomysł na drugą część i w sumie bardzo, bardzo się cieszę, że jest w ogóle druga część Trolli, to jest super.
Jak ty właśnie wspominasz tą pierwszą część?
Bardzo dobrze, bardzo kolorowo przede wszystkim. Jak oglądałam, to miałam... Ile to miałam lat? Nie wiem, kiedy to było, w sumie już nie pamiętam, wiem, że byłam mniejsza. Pamiętam, że to była bardzo kolorowa dla mnie bajka, bardzo dużo kolorów, taka jasna, taka radosna. Ja bardzo lubiłam oglądać tą bajkę, do tej pory muszę się przyznać, że czasami oglądam właśnie pierwszą część. No trolle są bardzo fajne, z nami też są tutaj trolle, jest Poppy i Mruk. <laughs>
A jakie właśnie bajki oglądasz zazwyczaj?
Generalnie moją ulubioną bajką, przepraszam trolle, <laughs> to jest Aladdin, wybaczcie. Ale trolle też bardzo lubię, więc spokojnie. Nie, moją ulubioną jest Aladdin, w sensie dosłownie umieram za tą bajką, cały czas ją oglądam i pamiętam, że od małego ją po prostu uwielbiam. Ale oczywiście trolle też, dlatego tu jestem, dzisiaj będę oglądać, bo się nie mogę doczekać. Jej!
Okej, to którą z postaci jesteś?
<laughs>
Poppy czy Mruk?
Bardziej Mruk chyba, w sensie Poppy ma bardzo dużo energii, ja czasami nie mam tej energii. Myślę, że Mruk jest taką osobą, która jest taka yo, piona. <laughs> Piona. Nie, ale Poppy też, w sumie tak po trochu.
A możesz jakoś opisać te postacie?
Generalnie Poppy jest bardzo w sensie taka energetyczna. Mruk jest bardziej taki, w sensie taki tajemniczy, potem się otwiera na koniec bajki. Ale w sumie obaj są super, w sensie mają bardzo fajną energię, mają, nie wiem, no są wszyscy jakby w tej bajki trolle super i oni też. Ale myślę, że Mruk jest bardziej taki stonowany, a Poppy jest taka jej, śpiewajmy, śpiewajmy, takie, ma bardzo dużo energii. Jak widać teraz tańczy, więc Mruk jej mówi, że przestał. O, teraz Mruk dołącza. No właśnie tak jest z trollami, no właśnie tak. <laughs>
A co myślisz, co przedstawią w drugiej części?
Szczerze nie wiem, właśnie dlatego się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, co oni tam szykują. Ale myślę, że na pewno bardzo się będzie dużo działo i mam nadzieję, że będzie jakaś piosenka w tych trollach. Myślę, że na pewno będzie jakaś piosenka, bo zawsze jak oglądałam tylko Trolle 1, w sensie troll pierwszą część, to zawsze było, to co chwilę śpiewali w tej piosence. To jest taka bardzo też jakby Nie wiem, taka muzyczna bajka, więc jakby myślę, że na pewno będzie jakaś piosenka, nie mogę się doczekać jaka.
Muzyczna.
Czy to jest taka bardzo trollowa, czy jakaś taka wzięta z jakiegoś popularnego po prostu artysty. Nie wiem, ale nie mogę się doczekać.
Okej, właśnie miałam takie pytanie do ciebie, jak ty oceniasz, bo nie mogłabym się nie zapytać, jak ty oceniasz właśnie muzykę z filmu, ale ty jeszcze nie oglądałaś drugiej części, to jak ty oceniasz pierwszą część?
Oceniam bardzo dobrze. Chyba w bajce było Can't Stop the Feeling, coś takiego było. Justin Timberlake. Ta piosenka jest bardzo fajna. Przez tą bajkę właśnie znałam tą piosenkę. Generalnie nie słuchałam często Justina Timberlake'a, ale jak oglądałam pierwszą część, to skojarzyłam papa, <laughs> to skojarzyłam, że to jest on, że no z bajki trolli dzieci mogą w sensie się nauczyć bardzo dużo o muzyce, jakby śpiewając z nimi. No, to jest super rzecz. Ja śpiewałam razem z trollami, jak oglądałam.